Dobrze, te co są do stycznia. Dobrze, dobrze, dziękuję.
Ej, a wiesz, co ja dzisiaj powiedziałem? Takiej jednej.
Trzymamy tak? Mamy ozdóbki na samej górze?
Tak?
Tak.
Tak, dobra. To teraz zobaczcie. Bierzemy
Jedną warstwę?
jedną warstwę. Bierzemy jedną tylko część, tak, jedną warstwę i składamy z niej
No to ja.
Od góry, Piotruś, od góry, Piotruś.
od góry, od góry, od góry.
A pani wzięła dwie.
Ach, przepraszam, jedną część, nie warstwę, tylko taką jedną całą część. Bierzemy i składamy ją
No.
Taką?
tutaj do dołu.
Jeszcze jedną weź, Piotruś.
Ja Ci zaraz pomogę. Odwracamy.
I to samo. I to samo.
Nie, nie. I teraz uwaga. I teraz składamy boczki. Zobaczcie, tak składamy boczki, żeby się na siebie jeden z boczek z drugim nałożył. Zaraz, zaraz nie będzie się rozpadało. Zaraz. I tutaj mocno popraw. Mamy? Max mocniej. Bardziej, bardziej nałóż. Z jednej strony mamy taki ogonek, prawda? Mamy ogonek? To uwaga. To, co jest pod ogonkiem, kładziemy pod spód, a ogonek kładziemy na wierzch. Czyli mamy taką część kładziemy pod spód, a ogonek kładziemy na wierzch.
Aha, tak i tak.
Nadal widzę.
Ja też nie.
Nie, powolutku.
O, mam.
Mamy?
Chyba tak.
Wszystko się trzyma?
Niech pani zobaczy.
Tak.
Już patrzę. Trzyma się? Tu się trzyma bardzo ładnie, trzyma się.
Piramida.
Trzyma się pięknie. Odwracamy do góry nogami, czyli odwracamy do góry nogami i sprawdźmy, czy tu nam się zmieszczą paluszki.
Tak?
Gotowi?
Ja już zaczęłam.
Tak, dobra. Lecimy.
Trzeba trzymać.
Składamy kółeczko na pół. Robimy z niego ciasteczko. Ale nie jemy tego ciasteczka.
Ciasto. A ja!
Mamy ciasteczko?
Teraz już wiem.
Dobra. Teraz uwaga.
Mamy.
Chłopcy już zjedli po pół ciasteczka, no to zostało nam pół ciasteczka, tak?
Tak.
Czyli składamy jeszcze raz tak, ćwiartka bardziej. Mhm. Tak?
1/4.
O, brawo,
1/4, czyli ćwiartka, super.
ale matematyk.
Tak? Uwaga. Teraz składamy jeszcze raz, bo zjedliśmy kolejny kawałek ciasteczka. Na choince takie wzorki.
Różne mogą.
Taki wzorek, uwaga, ja zaraz powiem, na czym ten wzorek ma polegać. Zobaczcie. W środku rysujemy taką byle jaką choinkę. Tą choinkę w środku musimy teraz wyciąć. Zobaczcie, tu od środka musimy wycinać, żeby się boczki z prawej strony nie porozpadały. Tak? Czyli wycinamy.
Nie mogę wyjść.
Ja Ci zaraz, Piotruś, pomogę.
Wycinamy tak.
Tutaj trzeba mieć silne palce.
Trzeba mieć silne palce.
Nie.
No właśnie, to będą musiały się nauczyć. Dobra, Wojtusiu, ty wytniesz tutaj.
O, dopiero tyle.
Zgadłeś. Ile mamy? Mam ci pomóc, czy poradzisz sobie?
Nie mogę zrobić.
Bartek, jak tam? Ach, nie szkodzi.
Parę.
Delikatnie, żeby się nie podarło.
Wiesz, to coś takiego. Taka śnieżynka.
Mhm. Śnieżynka. Taka śnieżynka, dokładnie.
Mój jest spiczasty.
Zobaczcie. Zobaczcie, ile jest płatków śniegu. Każdy jest inny.
Mój jest spiczasty.
Udało się. To Max ci pomoże zaraz.
Nożyczki?
Składamy
Na pół.
Po przekątnej.
bez nożyczek. Po przekątnej. Dobrze, składamy po przekątnej. Rozkładamy jeszcze raz. I mamy kolejny trójkąt, tylko że mniejszy.
Tak. Pizzę robimy?
O, robimy taką pizzę. Taką trójkątną pizzę. Mamy taki właśnie, trochę takie coś, taki trochę pognieciony.
Takie coś.
No właśnie, taki pognieciony. To, co tutaj jest, to, co nam tutaj wyszło, ten taki rąb, musimy go wgnieść do środka po to, żeby nam powstały takie gwiazdki.
Ale to, ale czyli teraz tak?
Patrzcie. Mocno wkładamy.
Proszę pani, teraz tak?
Dobrze, Maksiu. Rozciągnąć. Zobacz, tak jak Ci będzie pasowało. Może być bardziej rozciągnięty. Super. To co? Próbujemy jeszcze jedno. W międzyczasie jeszcze wepchnij to do środka. Mhm. Dobra, do jednego momentu widzę, że już mam się piekło niebo. Czyli to trzeba tak mocno do środka.
I popraw grzesznik, poprzygniataj je.
Wiesz gdzie? Dobra, tutaj mocniej musisz poprawić te brzeszki, nie? Jak ta Marcelinka? Tylko w międzyczasie jeszcze wepchnij to do środka. Mhm. Dobra, do jednego momentu widzę, że każdą z tych karteczek składamy na pół, jak to Piotruś mówił, po...
Przekątnej.
Dobra, po przekątnej.
Nie.
Albo trójwymiarowe wiszące gwiazdki na choinkę, albo zawieszki do prezentów. I nakładamy jeden na drugi. Jeden na drugi, żeby nam powstała taka jakby choinka.
Ale proszę pani wsadzić.
Uwaga, bierzemy takie dwa ciasteczka, kątami tak, do środka.
Siostry!
Uwaga, i
Bo ja gotuję.
nakładamy tak na siebie.
Piotruś?
Jeszcze raz.
O, proszę panią.
Nie, muszą się nałożyć, zobacz. Taka strzała się musi. Uwaga, mamy strzałę?
Mam.
Mamy wszyscy strzałę?
Tak.
Razem, razem, razem nałożone, Marcelinka, mamy? Dobra, do samego końca. Do samego końca. Jedno ciasteczko przyklejamy do drugiego tylko w jednym miejscu, więc w większej ilości miejsca nie dociągaj do końca.
Ale nie dociągaj do końca, żebyś...
Tylko w jednym miejscu, gdzieś najlepiej na środeczku.
Wystarczy tak, Max. Dobra.
Ja już zapomniałam, jak się robiło tą strzałę.
Wystarczy, super, dobra. Mamy super, Maksio?
Tak.
Mamy, Bartek?
Tak.
Dobra, pani Asia idzie do Piotrusia. Tu mamy strzałkę. I nakładamy tak, żeby powstała nam gwiazdka. Bardzo ładnie, Bartek.
Wolałbym trójwymiarową.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. I teraz uwaga. I znowu. Tutaj na wierzchu smarujemy tylko jedną kropeczkę klejem.
I przyklejamy gwiazdkę tak, żeby, ciasteczko tak, żeby końcówka trójkącika była prawie do samego dołu. Super!
Samolot!
Zobaczcie. I teraz taka gwiazdka, ona jest taka trójwymiarowa, a można ją teraz powiesić na choinkę, a można tutaj w tym miejscu na przykład wpisać życzenia.
Aha.
Prawda? W którymś miejscu, w którym stwierdzicie, że można ją otworzyć, tam gdzie Wam się uda, może być w środku niespodzianka.
Proszę pani, bo tutaj można otworzyć.
Tak, można w każdym miejscu, zobaczcie, w trzech miejscach można otwierać.
Jak najbardziej.
Można ją otworzyć tu, można ją otworzyć tu i można ją otworzyć tutaj.
A ja zrobię tak. Będzie tak.
To na razie jedną kładziemy sobie na bok, dzięki.
Nie, nie,
A teraz, drugą składamy, uwaga znowu, po przekątnej, tak.
Ukośny.
Tak?
Ta sobie tak skacze.
Złożyliśmy? Piotruś złożone, Bartek złożone, dobra.
Nie.
I otwieramy.
Ta sobie tak skacze.
Tutaj od waszej dolnej strony, zobaczcie, robimy samolocik. Popatrzcie.
Taki lód z tego wyjdzie.
Taki lód dokładnie. To się nawet nazywa baza lód.
Ja.
Tak, tak, tak jak Marcysia.
Mamy wszyscy? Mamy wszyscy złożone?
Nie. Bo nie wiem. Tak się trzyma.
Tu na dole, gdzie taki jest najbardziej pognieciony dół, tak go troszeczkę zaginamy.
Do środka?
Tak na centymetr. Do środka.
Chyba nie.
Piąć, tak, tutaj zginamy, nie tylko, tak, dobra, mamy? I zaginamy znowu. Znowu zamykamy. Linii. Bardzo dobrze. Z jednej i z drugiej strony do samej linii.
Ja. Tak.
Bardzo dobrze.
A jak?
Bardzo dobrze i z drugiej strony też. Mamy? Dobra, teraz uwaga. Ten nadgryziony dół zginamy do góry tak, jak nam się zmieści. Prawie do samej góry.
Ale delfin.
Prawie. I troszkę mniej.
Czeka.
Tak, tak, żeby nam się później te boczki zamknęły, wiesz?
Jeszcze trochę wyżej możesz podnieść to, Piotruś.
Chodzi o to...
O tak?
Dobrze, tak, chodzi o to, słuchajcie, żeby nam za chwilkę się mogły te boczki zamknąć.
Tak? Tak?
Bierzemy teraz, dokładnie tak,
Tak. Tak?
O tyle?
zginamy w dół, żeby tutaj nam powstała nóżka od choinki,
Tak, Piotruś.
To taki samolot.
zobaczcie.
Aha.
Tu nam z drugiej strony powstanie nóżka od choinki. Dobrze, Bartek, pokaż.
To będzie wyglądało później jak język.
I uwaga, odwracamy, patrzymy. Mamy choinkę?
Choinka.
Mamy choinkę?
Tak.
Tak, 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 tak.
Wyszła nam choinka?
A po co to drugie?
Można przykleić na karteczkę, można z tego zrobić kartkę świąteczną. Jak ktoś na przykład będzie chciał, to może w domu tą choinkę na przykład przykleić do kartki świątecznej, zobaczcie.
Tak. Większą.
Można zrobić jeszcze większą, a można zrobić trzecią taką choinkę. Można zrobić żółtą, można zrobić w innym kolorze. I słuchajcie, zobaczcie, można tutaj zrobić dziurki.
Chyba czerwoną.
Można tu zrobić dziurki u góry i na przykład takie trzy choinki powiesić razem.
I powiesić.
I teraz składamy wzdłuż.
O, to jak miałam to to się do środka.
Równiutko te. Teraz składamy wzdłuż.
Tak?
Bierzemy takie dwa boczki zgięte, takie dwa grzbiety zgięte i robimy z nich taką buźkę.
Ja. Taką buźkę.
Taką buźkę z nich robimy.
Ja.
Kładziemy teraz przed sobą, tak jakbyśmy chcieli rozłożyć taką harmonijkę. Kładziemy przed sobą, tak?
Tak.
Tak jakbyśmy chcieli harmonijkę rozłożyć, tak?
Ja.
I uwaga, nie, składamy tylko boczki z jednej strony i z drugiej, zdrówko.
Teraz tak.
Przekręcamy i z drugiej strony znowu robimy loda.
Tak. Trzy lwa.
Bierzemy po jednym takim języczku i zakładamy go tutaj na naszą choinkę.
I z drugiej strony też.
I z drugiej strony też. Rozkładamy wszystko.
Wszystko.
Wszystko, cała nasza praca jest widoczna teraz na takiej pozginanej karteczce.
Wszystko normalne. Dobra, jaką mi taką choinkę zrobić?
To składamy rogi do środka, w tych miejscach, w tych grzbietach, zobaczcie, po tych grzbietach, które już mamy lekko zgięte, zobaczcie.
Tak.
Teraz tak, zaczynamy sobie w którymś miejscu, w którym chcecie. I zobaczcie, zaczynamy w ulubionym i zaczynamy z tego robić harmonijkę.
Ulubionym?
Tak, raz do góry, raz na dół.
Już.
Jak tam? Ślicznie. I teraz ślicznie.
Dobra, Ale to więcej to w przyszłym roku.
I teraz ją trzeba rozłożyć. I teraz ją trzeba rozłożyć, tak ukształtować z niej taką ładną choineczkę. Tak ją trzeba troszeczkę porozciągać, zobaczcie.
Dobra. Dobra.
Tak ją trzeba porozciągać, żeby taka ładna choineczka nam z tego wyszła. Ślicznie, Bartek. Tak patrzę. Nazywam się Agnieszka Szyc, jestem dyrektorem szkoły Mentores. Chciałem tylko szybciutko powiedzieć wszystkim naszym słuchaczom i naszym sympatykom, tudzież przyjaciołom, rodzinom naszych słuchaczy, że kolejne spotkanie podobne do tego o dzisiejszego origami odbędzie się na pewno przed świętami wielkanocnymi, to będzie wtedy origami wielkanocne, a w przyszłym tygodniu 17 grudnia, w piątek, też zapraszamy Państwa na spotkanie takie typowo poświęcone kulturze i tradycjom bożonarodzeniowym. Także na pewno będą to takie mini warsztaty, ale bardziej kulturalne, połączone ze śpiewem i z jakąś konsumpcją świątecznych rzeczy. I jeszcze jedna rzecz też związana ze świętami, no to wiadomo, wieczór Wielkanoc, wieczór, przepraszam, kolędowy, który będzie miał miejsce w styczniu. A o pozostałych i jeszcze następnych spotkaniach będziemy Państwa informowali za pośrednictwem naszej strony internetowej. Także serdecznie zapraszam.